Czy wiesz, że część Twoich lęków, poczucia braku lub trudnych wzorców emocjonalnych może pochodzić od Twoich przodków? To nazywa się pamięć kolektywna, czyli wszystko, co nosimy w sobie, może być odbiciem doświadczeń rodziny, społeczności lub narodu, z którego pochodzimy. Ho'oponopono, praktyka Morrny Simeony, pozwala uwolnić te wzorce. Wystarczy powtarzać w ciszy lub na głos. Przepraszam za wszystko, co wnoszę w świat nieświadomie. Wybacz mi za powtarzanie wzorców, które nie służą mi i innym. Dziękuję za możliwość przemiany. Kocham Cię za uzdrowienie serca i pamięci. Regularna praktyka oczyszcza nie tylko Twoje emocje, ale także przekazy międzypokoleniowe, przekształcając trud w miłość i spokój. Spróbuj dziś, poczujesz różnicę w sobie i w relacjach.